Szczochy od pana. Pan podszedł i go wygłaskał pan, tak.
Słucham? Tak, wygłaskał go. A gdzie idziemy teraz?
No zobaczymy to, co tu jest, bo to jest chyba ten... No zobaczyć po prostu, co tu jest. Chodź, Wituś. Tak, tylko sobie zobaczymy, nie? Tu jest ta kolejka, tak.
A tu jest ta kolejka.
No ale nie można tą kolejką z psem jeździć, prawda?
Platform grill.
Więc tu są te ogólnie te.
A hot dogs. Tickets.
A zobacz, tu masz ten węgiel, Mariusz.
Aha, dlatego tak pachniało takim.
No, widzisz?
Tak.
A tu jest tylko na ten.
Dobra. Za 20 minut będzie pociąg.
Tak, wszystkie zabyły już dzisiaj wszystko wysprzedane.
A. Za 20 minut będzie jechał.
Online tylko kupuje się, wiesz?
Mhm.
Chyba. Nie ma nawet cen.
Nie ma cen?
Tylko że wszystkie są sprzedane. Bilety.
A, są tam ceny.
No weź zobacz, bo ja cen nie mogę.
22 funty.
Dobra, to idziemy tam w miasto, co?
Dobra.
Ja taką fajną jedną restaurację tam widziałam.
Gdzie?
Tam, jak jechaliśmy.
No dobra, to idziemy.
To idziemy zobaczyć.
A, teraz ludzie już się pakują, będą pakować.
Tak, do kolejki. I jadą kolejką. Wiesz, ta kolejką to fajnie, no bo na pewno widokowo, Mariusz, by było kolejką, prawda?
Mhm. Tak.
No ale jak nie można z psem, to nie można.
No.
O tej myślałam.
No to co, wchodzimy tutaj?
Ale jeszcze nie, pójdziemy jeszcze dalej i wrócimy tutaj, bo tu są fajne rzeczy.
A, zaraz to mam.
O, jakie tu są super. Tu kochasz tą...
I zawracamy.
Nie, ty już lubisz tą restaurację, mówię ci.
Lamb, traditional homemade meatball.
No.
No jaki stary samochodzik, zobacz.
Mhm.
Co to jest? Ma napis Allegro na przodzie. Allegro. Jakiś taki
Fiat może.
Fiat, jak Allegro, to mi się kojarzy, że Fiat. O, jakiś
O nie, ręki sobie nie dam uciąć. O, coś na żywo zobaczenia. To po prawej stronie telebim jest, telewizor wielki.
Chyba ten
A ten karawan, ten kamper? Taki size? Chyba jest odpowiedni. No nie mów.
to jest takie moje maksimum, wiesz?
Aha, okej. Okej.
To już ma już koniec, zobacz, to są tylko domki.
To tylko dogram te domki kolorowe. A co tu jest? A, ice cream.
Wracamy tam?
No chciałem dograć te kolorowe domki. Możemy pójść tym tam z tyłu i później wyjść.
Co?
Możemy pójść od strony wody. I się przejść tam do tamtej restauracji.
No to chodź. I tam wrócimy.
Chcesz czy chcesz tędy?
Tu jest Marysa, to był ten miecz, o którym ci mówiłam przy Snowdonie. A bardzo był zamek, zobacz. Widzisz? Chodź mi tu. Zobacz, tam jest zamek jakiś.
Tak, to są te ruiny.
Ale które to są? Bo to nie jest ten pół mili, co miał być w tą.
To jest, nie wiem, ja widzę ten zamek, jak jadę samochodem.
To jest jeszcze inny. Ale jaki giga. Taka burta, Berta, jak to się mówi?
Nigdy w nim nie byłem, tylko widziałem z samochodu.
Gruba Berta, no. Witek się schłodził przy okazji.
Tak?
Fajnie.
O!
Trochę się schłodził, nie? Bardzo cieplutka woda. Bardzo fajne jezioro. Tam z pomostu tak dzieciaki skakały, fuj, jak szalone. To co, idziemy do restauracji zjeść? No, bo głodni jesteśmy. Długa podróż, zagubieni. Chodź, Wituś, wychodzimy. Hopa. No. O! <laughs> Myślałam, że łatwiejszą ścieżkę wybierze. O, i ten miecz, zobacz, fajny.
Tak, już go ująłem.
Ekstra, co? O tym właśnie ci mieczu mówiłam.
A tędy nigdy nie jechałem, więc go nie widziałem.
Nie? To wracamy do restauracji.
Możemy tędy albo tamtędy. To chodź tędy pójdziemy i skręcimy w prawo.
I tam skręcimy, to Wituś tu ma kawałek trawniczka.
No, może kubkę zrobi.
Chodź, Wituś. Chodź, chodź. Ale widziałeś, jak wyskoczył? Jak Filip z konopi.
Tak.
O, tu worki są nawet, super.
No.
Że możesz sobie wziąć.
Tak jak w Szwajcarii.
No.
Pamiętasz, co ci przywiozłem? <laughs>
A tak, no. Ale takie porządne, grube tam były w Szwajcarii. Ekstra miejsce. Co ja teraz się czuję jak na wakacjach. Potem Snowdonie, jak zejdziemy, to ja tu wskoczę do jeziora, ja biorę kostium. Zobacz, łabędzie się tu.
Dzisiaj idę sobie tak zadowolona, a jutro będę szła. Ojeju, moje nogi, ojeju. <laughs> Zobaczymy, dobra, nie przesadzajmy. Tak?
A, dasz radę.
Idę zjeść teraz porządnie, żeby zebrać siły i wypiję cyderka.
O, może nawet dwa.
Takie jest moje postanowienie. Nie, dwóch nie dam rady.
Nie dasz rady?
<laughs> Ale jednego dam.
Nie. Kto jak kto, ale ty.
Ojejku, i wąchadło. Chodź, Wituś. Raz. Idziemy. To tu przechodzimy do restauracji, tak? Super miejsce, ale mi się tu podoba to miasteczko.
I coś dla dzieci jest, zobacz, dla dorosłych, dla dzieci.
Dla wszystkich, no.
O, jaki. I jeszcze się można zapaść troszeczkę słońca. O, Spider-Man.
Co?
Spider-Man.
Tak. <laughs> Chodź, jest światło.
Mama.
Już.
Skol.
Salut.
Skol.
<laughs> Nie no, tutaj bardziej skol pasuje. W górach jesteśmy. Vito, wróć! Weź go załaj. Vito, wracaj.
Vito.
To łobuz jest. Zobacz, jak poszedł tam do kolegi. Chodź tu. Dobra. Jeszcze raz zrobię. Chodź, Wituś. Wituś, chodź tutaj. Tu. Już. Siadaj. Dobra. No już poszedł tam do kolegi, bo kolega jedzonko dostał.
A, proszę.
Wzmocnienie przed jutrzejszym wejściem na szczyt, tak? Zresztą mam fajne, australijskie.
Tak jest. Jest Australia.
Z napisem, tak, że...
A, to jest kiwi, to raczej Nowa Zelandia, New Zealand.
A, przepraszam, no New Zealand jest, from New Zealand.
A, <laughs> pa, pa, pa.
From New Zealand. Get the kiwi taste for adventure.
A.
No to na jutro kiwi taste będę miała, <laughs> coś czuję.
<laughs> Okej.
Kiwi to jeszcze mam na kempingu, niezjedzone.
O, no musimy dzisiaj zjeść.
Musimy je zjeść.
Dobra.
Ale dobre, takie jak orężatka.
No jak się dzisiaj, dzisiejszy dzień podoba?
Super. W ogóle powiem, gdzie my jesteśmy, jak to się miasteczko nazywa?
A w ogóle czy Snowdonia ci się podoba?
Bardzo, bardzo.
Snowdoń?
Jejku, te jeziora, te góry, bardzo pięknie. O, w tym mieście jesteśmy. Nie wiem, czy to jest Llanberis. Ja na to mówię Llanberis, ale to jest double L.
Llanberis. No.
Nie wiem, jak to się mówi, Llanberis.
Lun, lun, lun.
Po hiszpańsku byłoby J, ale nie wiem.
A, to nie jest.
Nie, to jest Llanberis, no powiedzmy.
<laughs>
Przepiękne miasteczko. Bardzo fajne. Nieduże. Jutro będę stąd startować na swoje męki prawdopodobnie.
Górskie.
Dasz radę.
Wituś, słyszysz? Pan mówi, że damy radę. Wituś tam leży w cieniu. Bo jest gorąco. Dobrze, że dzisiaj, bo myśmy mieli dzisiaj wchodzić.
Mhm.
A dzisiaj nie weszliśmy. Na szczęście. Tylko pojechaliśmy sobie na zamek, pojechaliśmy na plażę, bo pogoda jest po prostu rewelacyjna. Jutro może padać, ale to nic. My z samego rana pójdziemy na szczyt. Ja myślę, że o 7, 8. Co ty na to? Mina jest nietęga. Nie jest zadowolony.
Nie no, myślę, że o 7 już powinniśmy zaczynać wyruszać.
Na szczycie. No dokładnie.
Nie, nie na szczycie, wychodzić.
Nie być na szczycie, tylko chodzić, tak, dokładnie. Bo Vito będzie zmęczona, a jak będzie gorąco i mało ludzi.
Będzie mniej ludzi będzie i będzie chłodniej.
Ja na szlaku górskim lubię, jak jest mało ludzi. Lubię, jak jest pusto i ja idę swoim tempem. A jak już są tłumy, to ja już się denerwuję, bo albo mnie stopują, albo mnie wyprzedzają, nie lubię. O, i wtedy się wkurzam, nie? <laughs>
No, czas operacyjny 4 godziny, tak, w jedną stronę.
Nie, tam na przewodniku, że było, że ten Snowdon Path tutaj jest 7-8.
No to 3,5, 4, 4.
Nie, 7-8 godzin było.
Ale w dwie strony.
No w dwie strony, tak, 7-8 w dwie.
No,
Czyli 4 w jedną, 4 w drugą max, tak?
no to mówię.
8 godzin tak w pracy. <laughs>
No ja robię, mój rekord był dokładnie 3 godziny 57 minut.
No ale ty chodzisz takimi dla profesjonalistów.
3 godziny 57 minut w obydwie strony.
A jutro idziemy z Witusiem, więc z Witusiem pójdziemy lżejszą trasą. A tu widać góry wszędzie. Wszędzie widać góry dookoła, prawda?
Mm.
Siedzę i widzę góry, jest fajnie. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. A w ogóle to ja muszę opowiedzieć tą historię zaraz. Jak Wituś przyjdzie. Wituś, chodź do mnie. Chodź tutaj, opowiem tą historię. Wituś jest dzisiaj jeszcze leniwy. O, dobrze. Siadaj. Opowiemy historię. Co dzisiaj się stało, Witusiu? Powiemy? No, siadaj. Powiemy historię. Bo w ogóle dzisiaj to mieliśmy takie przygody, że zamówiliśmy sobie, mieliśmy zamówiony, zabukowany na dzisiaj kemping. No i oczywiście wpisaliśmy nazwę kempingu, nie patrząc na postcode, na nic. Patrzymy, no jest pod Snowdonem, no to super, zgadza się. Pojechaliśmy i się okazuje, że tego kempingu tu nie ma. Tylko ten kemping jest oddalony stąd o godzinę drogi, bo to jest inny kemping, nie w tej miejscowości tu Llanberis, tylko w Bala chyba.
Tak.
I taka była historia, że na szczęście pani, na której kemping wjechaliśmy, która mi pomogła, bo nie ma tu zasięgu w ogóle. Tutaj w tym mieście jest, ale ogólnie tak to nie ma tu nigdzie zasięgu. W miasteczku jest, a my jesteśmy w takiej małej wiosce i nie ma zasięgu. I ona mi wszystko pomogła. Zadzwoniła, bo ja nie mogłam się połączyć ze swojego telefonu. Nie to, że zasięgu nie było, nie było w ogóle telefonicznej, nie? Linii.
Mhm. W ogóle nic.
I wszystko załatwiłam. Znaczy załatwiła trochę ta babka też, tak? I w ogóle zostaliśmy ostatecznie u niej na kempingu.
Mhm.
Miała miejsce dla nas, dla naszej dwójki i pieska. I zostaliśmy u niej w końcu na kempingu. I mamy dosyć blisko tutaj. Bardzo blisko tutaj do tego miasteczka. Wszędzie mamy blisko.
Na Snowdon blisko, jeziora to są... Ja już mam plan, że na te jeziora w piątek może. No zobaczymy, jak nam się złoży. Dzisiaj jest w ogóle środa? Środa.
Nie. Cheers. Apa. <laughs>
Salut. Vito jest po prostu mega zmęczony. Przeziębił się nam trochę, prawda? Ale jutro da radę, musi dać. Jak nie, to i tak bierzemy plecak jego. Więc zobaczymy, jak to jutro będzie. Tak, Wituś? A, Witusiowi się podoba, bo to taki trochę Ralfi ten piesek, co tu jest.
Aha.
Do Januszka podobny.
Jemu wszystkie pieski się podobają tutaj.
Nie, Januszek mi się podoba, Januszka lubi. On taki trochę jak Januszek. Ja? A to nie jest kolega dla ciebie, bo ty jesteś bez. Więc teraz czekam na jedzonko, tak?
Tak jest.
Nie potato.
O.
Ziemniaczki dobre. Jestem fanem ziemniaka. I zimnego cydru.
A ten cheese to mieliśmy później, tak? Jakiś.
Jako deser.
No dobra. Ale ziemniaczki powinnaś dostać wcześniej.
Taki do przegryzek.
No ale dobra jedzenie. Co tam jesz?
Przepyszne sery. Tu jest wędzony. Dla mnie najlepszy ten.
Który?
Ten. Chcesz spróbować?
Nie.
Ale wędzony. Taki. No. Bardzo wędzony. Tu jest blue. A ten jest taki ichni, taki na wpół, ale pyszny. Chutney. Pyszny. No po prostu wow. Ja jeszcze bym do tego podała tylko winogrona. Bo ja uwielbiam z winogronami sery. Winogrona i sery i cyderek pycha. Very good.
Okej.
Hello. Widzę, się szykuje nogi. Kolejka teraz zaś otwarte. Stacja.
O, może my tam wejdziemy?
No to teraz pewnie sprzątają tylko. Chcesz tam zajrzeć?
No, chodź.
Chodź. To już nikt nie jedzie teraz w tej porze, nie?
Pewnie nie.
Oj, chodź szybko, szybko. O, teraz fajnie, nikogo nie ma. <laughs>
No, wcześniej było bardzo busy.
Tak. A to są same takie jedzeniowe.
Aha.
Przy kolejce jedzoniowe.
A.
Chodź, Vito.
Półtory. Stoi kolejka. A to taką kolejką się jedzie, Mariusz?
Chyba tak.
Taka?
Tak. To ta.
Tak?
Aha. Tak, to jest ta. Tam jest ciupcia z przodu, a tu jest wagonik.
Gdzie? Aha, a taki malutki.
Mhm, tak.
My good.
Captain Jenkins.
A nie możesz chodzić, tak jak. A ona jest elektryczna?
Nie, chyba spalinowa.
Tam węgiel jest, tylko dla panów, czy nie wiem.
No to spalinowa jest. Nie, no tam jest silnik, zobacz. To jest... Silnik jest. O, czekaj, no. O.
Niestety z psami nie można jeździć tą kolejką na Snowdon.
No niestety. Niestety.
Dlatego Wituś będzie się jutro wspinał. Wituś, poczekaj. Chodź.